Widzowie, jesteśmy na Brookhaven? Nie, na... O nie, już kracie skoczyła. Jesteśmy na Bloxburgu i dostałem zaproszenie, czy chcę ocenić. Napiszę, że... Yy, tak. I ocenimy na odcinku, nie powiemy jej oceny i znajdzie ocenę na odcinku. Ale zobaczcie to, jest to plot dwudziesty siódmy, zobaczcie, jak to wygląda! No epicko, dobra, wchodzimy, co? O, otwiera mi, o kurcze pieczone, dobra widzowie, wy zostawiacie łapkę w górę, a ja sprawdzam ten epicki domek. E, nie, jest mega fajny, na razie patrzę, dobra, będziemy wchodzić, wchodzimy. Co tu w ogóle? Ja tu nawet takie szczegóły są, że nawet sznur tu jest zrobiony. Wszystko tu jest dopracowane, więc musimy chyba troszeczkę szybciej to sprawdzić, ten domek. O, tu mamy dzyndzy. Yy, musielibyśmy tylko... O, włączyć dźwięki. Zadzwoniliśmy! Dobra. O, dostałem questa jeszcze, dobra. Jestem odwiedzaczem. Tu mamy winda w domu, dobra. Netflix! Dobra. To można oglądać. <laughs> Netflixa. Ale fajne, w ogóle, no cały Stranger Things teraz, tak, tutaj. Yy, read book, read booki. E, fajne, fajne, naprawdę wysoki salon, duży. <gasps> Co tu jest? I można grać z widokiem. I u góry jest ten. O ja to zawsze chciałem. Okej. Jest biuro szefa. <gasps> Ej, ładne tu biuro szefa. Mi się podoba. I obok tutaj jest półeczka. Ognisko i tutaj. I komputerek. W ogóle to takie z lampą mieszka, taką ładną, ładną, no. Idziemy, zobacz, windę później my zobaczymy. To jest to przejście, idziemy w drugą stronę. Tu mamy sypialnię z takim pokojem. W ogóle takie to, to dziwne połączenie, nie, nie kojarzę takiego, że było. Ale jest to sypialnia, łazienka w sypialni, jest taki pokój, no. Fajny. Tak jakby tu gościnna, a tam już jest taka sfera prywatna. Taka zasłonka by tu fajna była do tego. Pasowałaby moim zdaniem. No i mamy jadalnię. Jadalnię i... Okej, z jadalni przejście na taką jadalnię podwórkową z grillem. Tutaj, no, taki, taki fajny, fajny pomyślunek, że nawet otworzy się drzwi i można se wspólnie siedzieć przy dwóch. I tutaj jeszcze kuchnia z jadalnią, czyli są dwie jadalnie. Jadalnia osobna i jadalnia kuchenna. Przy blacie. Ej, naprawdę ciekawe, taki dom dla takiej ekipy. O, dla takiej ekipy normalnie. <laughs> No, to by było coś. Ej, nie, jest fajnie, jest fajnie. A tu co jest? A, to jest to. Dobra, zamykam. Dobra, tam mieliśmy tu i teraz tu. Kurczę, garaż! Okej, i w garażu mamy, okej, to taki spiżarnię taką tymi, lampeczki. Co to są za samochodziki? Jakie malutkie, takie fajne. Okej, i wyjazd garażowy, wyjazd... O. No i jest, pięknie. Dobra. To, to, to jest tutaj, jest co pokazywać. Dobra, lecimy teraz chyba piętro już, no nie?
Okej, coś tu wystaje, nieważne. I jest winda. O, winda... O! Ładna winda. Ciekawe w ogóle, jak tu wyglądają te windy. I co, jest kilka pięter? A... Aha, jest trzecie też jeszcze. Dobra, to są trzy piętra. Ej, ja tylko nie zwiedziłem jeszcze ten. Bo to floor dwa. Przepraszam. <laughs> Musimy wszystko zwiedzić. Ej, nie, no mega mi się to podoba. Dobra, i co my tu mamy jeszcze? Musimy to szybciej zwiedzić. Pokoik kolejny z łazienką, czyli pokój gości dla dziecka jakiegoś na przykład, z łazienką prywatną. Yy... Kolejny pokój, prawdopodobnie łazienka. I o, i nawet ten jeszcze jest, dobra. Pięknie. Drzwi przezroczyste fajne by były już w pokojach. W pokojach drzwi przezroczyste. Tutaj ten. No i kolejny. Tu jest strefa pokojowa. Główny salon górnej strefy. I... A, i na trzecie piętro da radę tylko wejść za pomocą windy. O kurcze. Pierwszy raz? Albo gdzieś tu są schody ukryte, nie widziałem, ale jeżeli tylko za pomocą windy, to pierwszy raz widzę coś taki pomysł. Okej, i tu mamy ten cały pokoik. Ej, fa- fajne, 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 fajne. O kurcze. Kolejna sypialnia, to chyba właściciela sypialnia. No konkretna, konkretna. Jeszcze tutaj jest... Do telewizora to brakuje. <laughs> Nie, no się śmieję. To jest telewizor. Jeszcze coś tu gra, jakaś piosenka, mam nadzieję, że nie ten. No i tutaj jeszcze coś jest. I tu jest wyjście na... Nie ma wyjścia, tu jest dach po prostu. Nie no, powiem szczerze, bardzo, ale to bardzo ciekawe. Mega mi się podoba w ogóle cały ten pomysł. Wszystkiego. Ojejku, idziemy jeszcze do żabki. Dobra, po zwiedzaniu trzeba coś zjeść, idziemy jeszcze do żabki. A tam jest w ogóle więcej, a nie, żabka zamknięta. Ta żabka jest biedna, ale się dużo zarabia. Ale fajna żabka. Żabka. <laughs> Wolę być stare logo, to by było takie sentymentalne. Dobra, idziemy dalej zobaczyć, co tu jeszcze mamy. Ten dom jest kozak. Też widziałem taki domek, yy, troszeczkę inny, ale w ziemi wkopany. No, co tu mamy jeszcze? Mm, koleżanka robi żabkę też tu ma. Zapraszam do żabki. W ogóle to jest taka interakcja z ludźmi. Oni zapraszają do żabki. To tu, to tu przyjdź. No konkretne, kawa mrożona, kubek z lodem. Dobra, open, wchodzimy. O! Dobra, żeby być grzecznym. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Okej, wchodzimy i mamy... Ile tu jest rzeczy? Na razie nie będę kupywał, no bo wiadomo, nie będę... Oj, to wszedłem. Nie wiem. Dobra, ale tu jest normalnie wszystko fajnie poukładane i można sobie coś kupić. Dobra, wiecie co? Kupimy sobie coś. To. Pyk. Yy, niech będzie. To poproszę. Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś drogie.
Tylko jak jej dać cztery dolarki? Okej. Jak? Dać. Jak dać, bo ja nie wiem. <laughs> Jak jej dać coś? A donate money jest. To masz dwanaście. Dobra, nie będzie mia... O, dostała. Będzie git. O, jest jeszcze galeria, widzę aktualnie. Też jeszcze. Dziękuję za napiwek. Dobra, to mamy. Możemy sobie zjeść i jesteśmy w galerii jeszcze. Widzowie, galeria też jest konkretna. Nie wiem, czy ją widzieliście, ale no tutaj sobie jest. Dobra. Aż sobie popoję po prostu po drodze. I zobaczcie, widzowie, to. Mamy galerię i mamy tutaj takie jak Lego, Homiu. Okej. Trzy fale. Tu jest nawet park wodny. Widzicie to? Mamy nawet park wodny. Tutaj, zobaczcie, patrzcie, widzowie, na to. O, przyjeżdżają. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Tutaj w ogóle każdy chce, żeby ocenił, ale spokojnie. O, talerzyk mi został. Chodzimy. Normalnie czuję się, jakby był w galerii. Widzowie, czuję się, jakbym był w jakiejś galerii. O. Czuję, jakbym się w galerii był. Cztery łapy. Normalnie, idziemy sobie, ale idziemy na górę. Wiecie, widzowie, gdzie skoczymy? Daj spota i kupimy sobie nowego iPhone'a! <laughs> Nie no, może, może Lego jakieś? Lego City, Ninjago, Friends, Classic. No, widzowie, musimy wybierać. Sinsay, Rossmann. No ciekawe, Homiu. No, no, no. Albo tu... <gasps> Smyk! Smyk, idziemy do Smyga. Smygu, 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 okazja do Smyga. A wy, widzowie, ja idę teraz zrobić zakupy w Smygu, a wy zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, to może wam coś kupię. Na razie, trzymaj tego odcinka.